Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najbardziej memicznej grze MMO ze wszystkich, czyli oczywiście Tibii, która zarówno jest elementem nostalgii ogromnej części z nas, jak i tytuł ten stał się owiany złą sławą jako przykład degradacji młodzieży, który wpędza ich w sidła uzależnienia od gier. Odcinek o Tibii przygotowałem dawno temu, bo w roku 2014, ale temat ten zdecydowanie wymaga odświeżenia i nieco głębszego przyjrzenia się tej grze, stąd tamten odcinek chowam. Teraz chciałbym zaprosić Was na krótką podróż w memiczny świat Tibii, gdzie walimy z aksa albo z różdżki, a jeśli mama wejdzie Wam teraz do pokoju, żeby odciągnąć Was od oglądania historii memów, to pamiętajcie, dlaczego pod ręką macie krzesło. Ale najpierw krótka przerwa dla sponsora odcinka, jakim jest NordVPN. VPN to świetna usługa, która pozwala zmieniać nasze IP w internecie, dzięki czemu tylko od nas zależy, czy w danym momencie chcemy być widoczni w sieci jako Helmut z Niemiec, czy może jako Giovanni Paolo z Włoch. Mnie strasznie irytuje, jak szukam czegoś w internecie i niektóre strony mam zablokowane ze względu na to, że niektórzy banują mnie za to, że próbuję zobaczyć coś z polskiego adresu IP. Ponadto, co bardzo istotne, VPN niczym peleryna niewidka doskonale chroni naszą prywatność w internecie i korzystnie wpływa na bezpieczeństwo w sieci, dzięki czemu stajemy się trudniejszym celem dla cyberprzestępców.
Wiem, że ja wam znajdę numer IP i namierzę was.
NordVPN jako sprawdzona na rynku firma świadczy usługi na wysokim poziomie i jak powiedziałem na początku, to przyszykowali oni dla Was świetną promocję. Kupując dwuletni plan, używając mojego linku lub wpisując kod promocyjny BadzmyPowazni, zyskujesz aż 4 miesiące gratis. Miesięcznie wychodzi jedynie 11,59, jest to tylko tyle, co kawa kupiona w Żabce, więc niewielka cena za zabezpieczenie swoich ruchów w sieci. Ponadto jeśli będziesz niezadowolony, to NordVPN daje Ci 30-dniową gwarancję na zwrot pieniędzy. Czujesz to? No ciężko, żeby było lepiej, skorzystaj więc z promocji od NordVPN, wszystkie potrzebne linki znajdziesz w opisie. Wracając do świata Tibii, to gra ta powstała już w roku 1997, została zaprogramowana przez czterech niemieckich studentów. Jest to rasowy MMORPG, gdzie naszym celem jest wbijanie expa i bicie niezliczonych ilości potworków, używając mieczy, aksów, czarów i wielu innych. Sprawne oko progamera i fana RPG dostrzeże w Tibii inspirowanie się serią gier Ultima, klasycznych przedstawicieli tego gatunku. No ale raczej nie to sprawiło, że gra ta stała się memem. Od samego początku jej niskie wymagania sprzętowe i możliwość gry za darmo sprawiły, że wraz ze wzrostem popularności najpierw kafejek internetowych, a następnie dostępu do internetu w polskich domach, to całe osiedla zagrywały się w Tibie, stanowiło to po prostu atrakcyjną wspólną rozrywkę. Niestety w pierwszej dekadzie XXI wieku tylko nieliczni mogli sobie pozwolić na mocne komputery i pieniądze, żeby opłacać abonament w grach online z prawdziwego zdarzenia, więc na jednego nerda w jakimś WoWie dla bogaczy przypadało 100 Tibijczyków. To głównie napływ młodszych graczy, którzy żywiołowo reagowali na wydarzenia w tibijskim świecie sprawił, że gra stała się domem dzieci Neo i przez to była w pewien sposób wyśmiewana przez resztę społeczeństwa. A trzeba wiedzieć, że Tibia to hardkorowa pozycja, która nie wybaczała błędów. Padnięcie w grze oznaczało utratę sporej ilości doświadczenia i utratę ekwipunku, dlatego każda sytuacja, gdzie nasza postać mogła stracić życie, powodowała potężne podwyższenie ciśnienia. Na graczy czaiły się nie tylko przerażające potwory, ale również inni gracze, bo oszukiwanie mniej doświadczonych Tibijczyków, podstępne zabieranie im przedmiotów było na porządku dziennym.
What are you doing? What are you doing?
Nothing. Me? <laughs> Just hanging around.
Myślę, że dla wielu osób była to szkoła życia i swego rodzaju prawdziwa nauka, że wszyscy mogą nas oszukać, co być może mogło przełożyć się na ostrożność w życiu realnym. Myślę, że liczba historii o tym, jak można było załatwić innych graczy używając mechanik w grze, jest nieskończenie duża i każda osoba grająca w Tibię w tamtych czasach miałaby coś o tym do powiedzenia. Boom popularności gry to lata 2005-2010. Ja sam nigdy nie grałem w Tibię na poważnie, ale doskonale wiedziałem, kim był na przykład Mateusz Dragon Wielki, czyli pierwszy gracz, który wbił 300 level. Musiało to rozgrzać patriotyczne serce każdego Polaka, że nasz rodak ma takie osiągnięcia. To, jak nick Mateusza zapadł w pamięć wielu osobom, najlepiej chyba dowodzi fakt, że 4 lata temu Szpaku nagrał kawałek pod tym właśnie tytułem, który miał być taką nostalgiczną podróżą w przeszłość do młodych lat, gdzie raper wspomina między innymi granie z bratem w Tibie.
Z moim braciskiem chcemy golda cały backpack. On wali zaksa, mam protekcję w waszych miastach.
Bo mimo że Tibia to produkt niemiecki, to jednak największą popularność zdobył w Polsce, Brazylii oraz Szwecji. Te trzy narody walczyły i walczą ze sobą o dominację. Wyczyn Mateusza miał miejsce na początku 2007 roku, kiedy Tibia na dobre stała się już symbolem złej, uzależniającej gry, a to wszystko dzięki wiośnie 2006. W tym czasie we Wrocławiu doszło do głośnej sprawy, kiedy to uzależniony od gry 16-latek zaatakował swoją matkę krzesłem, gdy ta wyłączyła mu komputer, co jak wspominałem wiązało się z utratą sporego postępu w grze. Generalnie to chłopak ten musiał mieć jakieś problemy psychiczne i takie zachowanie raczej nie było bezpośrednio spowodowane grą, ale znaleziono bardzo wygodnego kozła ofiarnego w postaci Tibii, co pozwoliło telewizji tvn stworzyć jeden z najbardziej legendarnych i potężnych reportaży w swojej historii o tym, jak to Tibia jest wytworem diabła, który tylko czeka na dusze zbłąkanych dzieci.
Ci, co grają w Tibie, potrafią całymi dniami wyłączać się z rzeczywistości. Motywacje graczy są proste. Reguły dla tych, którzy już w tym po uszy siedzą, też.
Kolega jest akurat Knightem, to on wali z Aksa, a ja jestem druidem i walę z różdżki.
Reportaż ten musiało zobaczyć kilka milionów ludzi, którzy już na trwale w swoich głowach ustalili, czym jest ta straszliwa Tibia. Szybko przyjęło się, że w Tibię grają typowe seby i dzieci Neo. Naturalnie sami gracze się z tego wyśmiewali, czego najlepszym przykładem jest słynny wywiad z Tibijczykiem, czyli filmik nagrany dla beki z początkiem roku 2007, który przedstawiał typowego debila i nerda oddającego się pasji ekspienia na Tibii.
Ja mam teraz 18 lat, ale chodzę nadal do szóstej klasy podstawówki, bo już tyle czasu spędziłem w Tibie, że Że to jest po prostu nie zdaje z klasy do klasy.
Naturalnie nie wszystkie takie filmy były udawane, czego przykładem jest nagranie pewnego dzieciaka, którego w grze ubił niejaki makler. Jego reakcja i groźby stały się poważnie memiczne.
Ty się kurwa na mnie p***a, bo ci wyjebie kurwa szmat jebany makler.
Oni dla jaj cię biją. A ty bierzesz sobie żart.
Dla jaj kurwa dwóch zmarnowałem.
Innym dobrym przykładem jest nagranie na TeamSpeaku kłótni ojca z synem, gdzie rodzic nie może znieść tego, że syn gra w Tibie i każe mu wykonać polecenia w Wordzie.
No to więc wyłącz to.
A dlaczego?
A dlatego.
Już nie mogę sobie
Bo ci powiedziałem przecież, że masz nie grać przy mnie. No to zrób mi nagłówek.
A po co ci?
No zrób nagłówek taki, żeby firmowy nagłówek.
Nie chce mi się robić.
A nie chcesz się. Nie umiesz.
Umiem.
Również w roku 2007 MC Archero nagrał utwór Tibian, który stał się hymnem każdego gracza Tibii, jak również kawałek ten można nazywać jednym z klasyków polskiego internetu i jedną z najbardziej memicznych piosenek w ogóle. Chyba nie muszę mówić, że piosenka ta nie przedstawia gracza Tibii w najlepszym świetle.
Mama na Tibie narzeka, krzesło po lewej stronie, w razie czego Tibie krzesłem obronie, ciałem zasłonię.
Naturalnie mówimy tu o uzależnieniach, o tym jak to Tibia źle nie działała na ludzi, ale prawda jest taka, że potęgą tej gry, podobnie jak każdego innego MMORPG, są inni ludzie. W ogóle nie chcę mówić, że maniaczenie po nocach w Tibię czy zarywanie lekcji w szkole jest czymś pozytywnym, ale w obecnych czasach, kiedy ludzie potrafią spędzić godziny scrollując bezmyślnie TikToki czy inne shortsy, to uważam, że jednak granie w Tibię, gdzie jest jakaś interakcja, nawet taka online z innymi ludźmi, to jednak chyba coś mniej szkodliwego. Ludzie do dziś z ogromną nostalgią wspominają przyjaźnie zawiązane w tej grze, długie godziny spędzane razem na Ventrilo czy TeamSpeaku oraz emocje podczas klanowych bitew. A jeśli o bitwach mowa, to nie można zapominać o słynnym memie Bijcie Masterczułki z wakacji 2009, kiedy to grupa trolli nazywająca się Ventrilo Busters wbiła na kanał klanowy graczy, którzy prowadzili tibijską wojnę i bidując ich wypowiedzi puszczali im je w zapętleniu, powodując skołowanie samych zainteresowanych. Jeden z graczy rzucił komendę, żeby bić gracza o niku Masterczułek, co zostało zapętlone i stało się memem.
Chipsów?
No chipsów, ciśnijcie go, już śpi. Bijcie Masterczułki.
Dobra, siad. MDM teraz. Co ty z tym Masterczułki, no kurwa ziemniak.
To nie ja mówiłem downie, kretynie.
A, dobra.
Z czasem popularność gry zaczęła trochę zanikać, bardziej casualowi gracze po prostu znudzili się grą bądź też wyrośli z czasów ekspienia. Do tego moc komputerów i prędkość internetu pozwoliła na zabawę w inne tytuły. Sama Tibia z całą pewnością nie umarła, dowodzić tego mogą na przykład zainteresowania jednego z uczestników 1 z 10.
Moje zainteresowania to Tibia, kobiety i równania różniczkowe.
Na swój sposób powrót popularności gry nastąpił pod koniec roku 2015, kiedy internetowy fame zaczęli zdobywać streamerzy Tibii, głównie Rafonix oraz danielmagical.
Jakiegokolwiek strachu w Tibie musicie się wyzbyć.
Bo to przeszkadza, paraliżuje ręce. Od razu masz łapy takie o. I klikasz w klawiaturę, kurwa, zamiast F5 nacisnąć w pół sekundy.
Naturalnie to nie sama gra była elementem przyciągającym do ich relacji live, a raczej wszystko, co działo się wokół, co w krótkim czasie doprowadziło do narodzin i ogromnej popularności patostreamingu. Mimo wszystko tibijskie zadymy cały czas towarzyszyły tym influencerom. W połowie roku 2016 doszło też do kolejnego historycznego przełomu, bo gracz Karsek jako pierwszy w historii wbił level numer 1000, co też w pewien sposób odbiło się szerokim echem w branży gier. Jak chodzi o Tibię, to gra na swój sposób wciąż jest w jakiś sposób popularna i sporo graczy zajmuje się streamowaniem tego tytułu.
To niezły.
Pozdrawiam i życzę walenia z kuszy i dużo expa elo.
To niezły odcinek. Pozdrawiam, dziękuję za donajcika, piąteczka.
Właśnie wysłałem komuś donata, żeby powiedział moje imię. Cóż, chociaż tyle dobrze, że nie jakiejś babie. W obecnych czasach Tibia to przede wszystkim potężna dawka nostalgii, jest sporo filmów na YouTube o tibijskich opowieściach, bitwach ze Szwedami i nie tylko. Tu polecam na przykład kanał Fangotena, który za dzieciaka zagrywał się w Tibię, a dzisiaj opowiada różne ciekawostki, które myślę zainteresują nawet osoby, które nie miały większej styczności z tym tytułem. Co jakiś czas ze świata Tibii przedostają się różnego rodzaju newsy czy memiczne zdarzenia, jak na przykład to, że 11 listopada 2019 w grze odbył się polski Marsz Niepodległości. No jak możemy tej gry nie nazywać Polską? Należy także dodać fakt, że Polacy do dziś pozostają w czołówce graczy. 1500 level jako pierwszy wbił w marcu 2020 gracz Bobek, który levelował swoją postać od roku 2007 i tu ciekawostka, bo expi on razem ze swoją narzeczoną Gorącą, która również jest bardzo poważnym graczem na tibijskiej arenie. Para jednocześnie wbiła jako pierwsza w historii poziom 2000, naprawdę to still better love story than Twilight.
Essa. Jest, 2K.
Mamy to.
Łopanie. Jest.
Ta.
W chwili obecnej Bobek oraz Gorąca to wciąż absolutna topka i legendy tej gry, niestety w tym momencie numerem 1 jest Brazylijczyk. Jest mi z tego powodu smutno. Bardzo dużą popularność w polskim internecie zdobył komentarz na YouTube autorstwa Nanaba256 z początku roku 2020, który stał się memem wklejanym pod różnymi tragicznymi wydarzeniami na świecie, jakoby kiedyś było lepiej, bo wszyscy grali w Tibię. We wrześniu 2022 Tibia doczekała się potężnego update'u i po 25 latach Tibijczycy mogli usłyszeć dźwięk, bo do tej pory ta hardkorowa rozgrywka nie potrzebowała takich pierdół. Przyznam, że grając teraz i biegając po Rookgardzie, dziwnie się czułem, słysząc dźwięki otoczenia, które muszę przyznać są całkiem miłe dla ucha.
Zobaczymy, co będzie dalej. Kilkanaście lat temu mówiło się, że tylko twoja stara widziała niebo w Tibii, ale może za 25 lat i to się zmieni. Wszystkich aktywnych i nieaktywnych Tibijczyków zachęcam do podzielenia się w komentarzach swoimi historiami z gry. Przyznam, że zawsze lubię czytać i słuchać o różnych akcjach, które odbywały się w tym wirtualnym świecie. Mam uśmiech na twarzy, jak widzę te historie o tym, jak ktoś dał się oszukać na golda, oddając hasło do konta, co nauczyło go w przyszłości ostrożności w internecie, albo o tym, jak ludzie kilka lat udawali przyjaciół, a tak naprawdę byli kretami w danej gildii. Życzę wszystkim miłego ekspienia i pamiętajcie, w Tibie grajcie od poniedziałku do soboty, a w niedzielę na kompach ustawiajcie boty. Albo lepiej nie, bo bana dostaniecie. Do widzenia Państwu.
To trzeba długo katować tą gierkę, że już nie myślisz o niczym, gościu, jak patrzysz, kurwa, przez okno, to ty nie wiesz, czy ty na Tibii jesteś, czy ty w chacie jesteś, nie?